Widzieliście ich w różnych programach. Teraz staną przeciwko sobie w najbardziej szalonym turnieju w Polsce. W tym programie przekonamy się, co tak naprawdę potrafią. Nikt im nie dorówna w intrygach. Bez licytowania się wiedzą, kto jest the best. Dżungla ich nie pokonała, nikt ich nie pokona. Nikt nie wytrwał tyle, co oni. Wygrali miłość, teraz chcą wygrać wszystko. W sukcesie są niepokonane. Pójdą na noże, posiekają wszystkich na drobno. Oni wiedzą najlepiej, jaka gra się opłaca. Czeka ich ostra walka. Tu nikt nikomu nie odpuści. Myślą, że są najlepsi? Niech tak myślą, ale tylko do czasu, gdy staną na starcie. dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko. Nowy sezon w sobotę o dwudziestej drugiej w T T V.